Pierwszy dzień w Jordanii, a głównie, znaczy nie głównie, no tylko póki co w stolicy, czyli w Ammanie. Jeśli chodzi o takie miejsca wizytówkowe, że tak powiem, czyli ten amfiteatr rzymski, w którym kręciłem filmy i przyległy park przy amfiteatrze, w którym teraz właśnie idę. Jest bardzo czysto, wszystko jest zadbane, drzewka przystrzyżone, liście. Natomiast jak już wyjdziemy poza to miejsce, to ulice już są trochę mniej czyste. Może nie tak jak w Indiach, gdzie trzeba uważać na co można nadepnąć, ale już mniej. Takie już całkiem, wiecie, te dla lokalsów, że tak powiem, no to takie zapaszki już troszkę indyjskie są. Ale ogólnie nie jest źle. Właściwie nie jestem zaskoczony tym, co tutaj widzę, bo czytając różne opinie, spodziewałem się właśnie czegoś podobnego. Są bardzo przyjaźni. Są bardzo przyjaźni i widać, że są uczciwi. <laughs> Państwo islamskie. Normalny islam. Jestem na wzgórzu Cytadeli Jabal i powiem wam, że to miejsce ma bardzo bogatą historię. Nie wiem, czy wiedzieliście o tym, ale samo miasto, czyli Amman, jest jednym z najstarszych miast na świecie. Mówi się o tym, że powstało wiele set lat przed naszą erą. Byli tutaj Babilończycy, Asyryjczycy, Rzymianie, Grecy. Właściwie <laughs> z tego, co czytałem, to łatwiej wymienić je z tych, którzy tutaj nie byli. Wystarczy wiedzieć, gdzie pójść, co poczytać o danym miejscu, posłuchać ludzi i miejsce niby nudne może się okazać bardzo ciekawe. Słuchajcie, historia to jest coś, czego doświadczali nasi przodkowie. Dla nich to była teraźniejszość. Warto się w to zagłębić. W miejscu można znaleźć ciekawe widoki. Jestem w tej chwili w Cytadeli, z której roztacza się widok na wzgórza Ammanu. No powiedzcie, czy to jest coś, co jest nudne, czego nie warto zobaczyć? Weźcie. Muzeum Archeologiczne. Na samym szczycie wzgórza Jabal. No, nazwa sama wskazuje na to, że zobaczymy coś z archeologii. Hello? Can I record here? Yeah, thank you.
Słuchajcie, tych narzędzi, naczyń dotykali ludzie wiele set lat temu, jak nie tysięcy, bo tak jak wcześniej wspomniałem, to miejsce datuje się na kilka wieków przed naszą erą. No, co zresztą tutaj widać. 2,5 tysiąca, 2300 before Christ, czyli przed naszą erą. Trumny antropoidalne sprzed 1200 do 900 lat przed naszą erą. Były one wypalane z gliny. Po bokach miały specjalne uchwyty, które służyły do tego, żeby przenieść je do miejsca pochówku. W miejscach, gdzie były głowy zmarłych, wycinano takie otwory i co ciekawe, okazało się, że wewnątrz znajdowano nawet 3 szkielety. Czyli można uznać, że były to również tak zwane trumny rodzinne. No, dziwnie to brzmi, ale tak właśnie jest. Okazuje się, że tylko w Palestynie i właśnie w Jordanii odnaleziono tego typu trumny. Jestem w najwyższym miejscu wzgórza Jabal. Wyżej się nie da. Chyba że <laughs> wdrapałbym się na dach Cytadeli Jabal. To wtedy byłoby wyżej. Słońce zaczyna już zachodzić, robi się chłodniej, a ja w krótkim rękawie. Trzeba będzie się stąd zmywać. Mamy tu jakąś uroczystość. Chyba. <laughs> Chociaż nie wygląda to na zaręczyny ani ślub, bo oboje państwo są w czerni. Pani przypomina trochę Wednesday z rodziny Addamsów. A teraz krótki spacer wieczorny po okolicach, gdzie mieszkam. Właśnie wyszedłem z hotelu. Jak już wcześniej wspominałem, mieszkam w dzielnicy, gdzie są ulice głównie ze sklepami, pamiątkami. Jaki kotek fajny. <laughs>
This is my cat.
It's your cat?
Yeah, Mimi.
Mimi?
Mimi, yeah.
Mimi.
Mimi and Lucy.
<laughs> I have 4 cats.
Oh, where are you from?
From Poland.
Ah, doctor.
<laughs>
Nice.
Bye. Bye, Mimi.
Mimi.
<laughs>
Say bye.
Oh, don't set. <laughs> No, koty mnie znajdą wszędzie. <laughs> Powtarzam to za każdym razem, gdzieś wyjeżdżam. Tak wygląda dzielnica Suk tak zwany. No do tej pory nie wiem, czy tutaj to się też nazywa suk. O, panowie, hello! <laughs> Niektórzy się chowają przed kamerą, inni chcą pozować. Hello, what's your name?
My name is Lay. My name is Lay.
Oh, I am Sylwester.
Okay.
Bye. Sami widzicie, że chcą rozmawiać.
Excuse me. Can I give you sample perfume free?
Yeah? Excuse me?
Free sample perfume for you without money.
Perfume? No, thank you, thank you.
Free sample.
Oh, <laughs> no, thank you. Tak, ja wiem, jak wyglądają te darmowe perfumy. Albo po powąchaniu padnę, albo... <laughs> Oh, oh. <laughs> Say hello to my friends, yeah! <laughs> O, masakra, jak oni tutaj lubią być filmowani. Niektórzy się krygują i niby uciekają od kamery, po czym... <laughs> O. A nie wiem, czy pamiętacie, dzisiaj jest dzień wolny od pracy, więc nie wiem, jak to wygląda, gdy jest dzień roboczy. W sumie może dobrze, jest mniej ludzi. No patrzcie, kolejna boczna ulica. Ktoś, kto lubi zakupy, niekoniecznie u Prady, Chanel czy innych takich znanych marek, no to tutaj znajdzie coś dla siebie na pewno. <laughs> Widzieliście mój film z Malezji? Tam były takie tęczowe schody do Batu Caves. To tutaj macie takie mini, mini, mini. Bo tam było prawie 300 stopni, a tu jest jakieś 15. Na samym końcu raczej nie ma świątyni. No jest świątynia handlu.
Orzechy, orzeszki w różnej postaci. Co kto chce, co kto woli, co kto lubi. I przyprawy. Szkoda, że nie czujecie tych zapachów. Niesamowite. Typowe dla arabskich krajów. No, masę sklepów z perfumami, oczywiście z podróbkami. Co się dzieje? O, kolejne perfumy. Oczywiście wszystkie są wspaniałe i lepsze niż oryginalne. Muszę przyznać, że kultura handlu jest tutaj wysoka. Nie ma nagabywania, ciągnięcia za rękaw, jak to bywa w różnych krajach.